Witam ponownie. W tej lekcji będziemy zajmowali się budową przedniej części ekranu i ekran zbudujemy na bazie podstawy cylindra. A to oznacza, iż taki obiekt musimy wprowadzić do naszej sceny i pamiętamy, że możemy skorzystać z półki Polygons i kliknąć po prostu na odpowiedniej ikonce i dzięki temu obiekt zostanie wprowadzony do sceny. Pamiętamy również o tym, iż dwuklik na danej ikonce powoduje, iż automatycznie otwieramy ustawienia danego narzędzia, wprowadzamy tutaj zmiany i te zmiany zostaną uwzględnione w obiekcie, który wprowadzamy na scenę. Jednak chciałbym zmodyfikować wygląd czy też parametry nowego obiektu zaraz po tym, jak wprowadzę go do sceny. I właściwie chciałem skorzystać z innej metody wprowadzania obiektu, tak więc proponuję skorzystać ze skrótu Shift, prawy przycisk myszy i tym samym uzyskujemy dostęp do grupy odpowiednich narzędzi, a wśród nich oczywiście znajduje się cylinder. I w tym przypadku również możemy skorzystać z ikonki, która otworzyłaby nam ustawienia danego narzędzia. Ja w tym przypadku po prostu proponuję skorzystać z polycylinder. Dobrze. I kliknąć w okolicy środka ekranu, przeciągnąć mniej więcej w taki sposób. I skorzystajmy z perspektywy, aby wyprowadzić ten cylinder w głąb. Mniej więcej w ten sposób i automatycznie może skorzystajmy ze skrótu 5. W bieżącej sytuacji cylinder nie jest dopasowany do środka naszej sceny. Tak więc ja bardziej przejmuję się tym, aby właśnie poszczególne obiekty leżały na tych samych osiach, niż aby były dopasowane do tego materiału referencyjnego. I tak, skorzystam ze spacji, przejdę do menu Show, Grid, tym samym wyświetlę siatkę. Dobrze, skorzystam ze spacji i widzimy, że środek cylindra leży poza środkiem naszej sceny. Tak więc skorzystajmy z przyciągania obiektów do siatki. W tym celu musimy z powrotem przywrócić widoczność status line, tak więc skorzystamy ze spacji, status line. Przechodzimy do sekcji powiązanej z przyciąganiem i aktywujemy odpowiednią ikonkę, czyli przyciągnij do siatki, skrót W i przesuwamy. Super. Następny krok to modyfikacja elementów konstrukcyjnych naszego obiektu i do tego celu możemy wykorzystać Channel Box bądź edytor atrybutów. Ja w tej sytuacji mam ukryte ikonki powiązane z tymi zakładkami, gdyż te ikonki są powiązane ze status line. Tak więc mogę skorzystać ze spacji, klikam w prawym obszarze, przechodzę do atrybutów i tutaj mam wybór albo edytor atrybutów, albo Channel Box. Ja proponuję skorzystać z Channel Box. I tak, w górnej części znajdują się informacje związane z przekształceniami naszego obiektu, a poniżej w sekcji Inputs znajdziemy element Polycylinder 1. I klikając na tym elemencie uzyskujemy dostęp do dodatkowych opcji i w tym przypadku te opcje związane są po prostu z elementami konstrukcyjnymi naszego obiektu.
I tak, aby edytować tę opcję, możemy oczywiście kliknąć wybrany element i wprowadzić ręcznie, powiedzmy wartość 5. Dobrze. Jak i możemy po prostu zaznaczyć dany parametr, skorzystać ze środkowego przycisku myszy poza obszarem Channel Box, przytrzymać środkowy przycisk myszy i przesuwać w lewo bądź w prawo. Do tych parametrów mamy również dostęp z poziomu edytora atrybutów. I tak, w tej sytuacji po prostu korzystamy ze spacji, prawa strona ekranu, atrybuty, edytor atrybutów i przechodzimy do zakładki Polycylinder 1. I tutaj uzyskujemy dostęp właśnie do podobnych opcji, które możemy modyfikować. Aczkolwiek według mnie najszybsza metoda to po prostu kliknięcie prawego przycisku myszy i wybór odpowiedniej wartości, czyli Polycylinder 1 i automatycznie jesteśmy przeniesieni do edytora atrybutów. No dobrze, tak więc ja na tym etapie proponuję zmodyfikować tutaj dwa parametry. Pierwszy parametr odnosi się do osi i wprowadźmy tutaj wartość 16. Dobrze. I drugi parametr, który będziemy edytować, to po prostu Subdivision Caps. I w tym przypadku może wprowadźmy powiedzmy wartość 3. Następnie możemy usunąć tylną część obiektu, pozostawiając tylko i wyłącznie poligony znajdujące się z przodu. W tym celu korzystamy z prawego przycisku myszy, wybieramy Face. Następnie zaznaczamy poligony, które się znajdują z tyłu. Upewniamy się, że nie zaznaczyliśmy poligonów z przodu i korzystamy z Delete. Ja właściwie wyłączę siatkę. OK, skorzystam teraz ze spacji, przejdę do Channel Box. I tak, możemy zauważyć, że po zaznaczeniu obiektu w sekcji Inputs znajdują się teraz dwa elementy, czyli Polycylinder oraz moje polecenie związane z usunięciem komponentów. Tak więc w tej sekcji zbiera się historia naszego obiektu. I tak, jeśli przykładowo teraz chciałbym zmodyfikować parametry inicjujące, to napotkam błędy. Dlatego warto po prostu zmodyfikować kształt obiektu wcześniej, zanim będziemy modyfikowali jego topologię, czy też wpływali na liczbę komponentów. I tak, jeśli zaznaczę chociażby ten parametr i skorzystam ze środkowego przycisku myszy, to zauważymy, że uzyskujemy bardzo dziwne rezultaty. No dobrze, tak więc ja przywrócę wartość 3 i proponuję na tym etapie usunąć historię powiązaną z tym obiektem. Tak więc korzystamy z odpowiedniego polecenia w menu Edycja, Delete All by Type, Historia. I automatycznie zauważymy, że informacje o przekształceniach, czy też właściwie informacje o tym, co udało nam się wykonać w odniesieniu do obiektu, po prostu zniknęły wraz z sekcją Inputs.
I proponuję umieścić to polecenie bezpośrednio w półce Custom. I tak, ja na tym etapie mam tutaj cztery skróty, tak więc skorzystam ze środkowego przycisku myszy, wskażę i przesunę do ikony kosza. I proponuję w Custom umieszczać wybrane polecenia, z których często będziemy korzystać. Dobrze, następnie korzystamy z Ctrl-Shift, przechodzimy do Edit, Delete All by Type, Historia. I tym samym odpowiednie polecenie zostało umieszczone w półce Custom. Jednakże ja widzę, że właściwie kolor fontu historii, jak i tło pod podpisem zlewają się ze sobą, tak więc korzystam z prawego przycisku myszy, Edycja, przechodzimy do zakładki półki i modyfikujemy wybrane parametry wyświetlania ikon. Ja w tym przypadku skorzystam po prostu, powiedzmy, z czerni w odniesieniu do podpisu. No dobrze, przejdźmy już do kształtowania naszego obiektu i w tej sytuacji skorzystajmy na początku ze skalowania, skrót R, i dopasujmy cały obiekt mniej więcej do fotografii, aczkolwiek z grubsza. W tym przypadku fotografia jest troszeczkę zdeformowana, tak więc staramy się na oko dopasować obiekt. I tak, na tym etapie musimy również przyciągnąć odpowiednie komponenty odpowiedzialne za narożniki. I w tej sytuacji możemy przykładowo chociażby skorzystać ze skalowania, zaznaczyć odpowiednią grupę komponentów i próbować w taki sposób dopasowywać położenie wybranych werteksów. Możemy również usunąć większą część poligonów, pozostawiając tylko ćwiartkę obiektu, a następnie dopasować ręcznie położenie wybranych werteksów. Jednak proponuję skorzystać z troszeczkę innej metody, mianowicie skorzystajmy z deformera. Tak więc przechodzimy do półki Deformation i pierwsza pozycja to kratownica. Dobrze, i kratownica została wprowadzona do naszego obiektu. Skorzystajmy z prawego przycisku myszy i wybieramy odpowiednią informację o kratownicy, tym samym jest otwierany edytor atrybutów. Przechodzimy do drugiej zakładki i tutaj możemy zmodyfikować liczbę komponentów tej kratownicy. Tak więc w tym przypadku kratownica nie dysponuje głębią, gdyż jest nałożona na płaski obiekt. Ja proponuję wyzerować wszystkie wartości, a właściwie wprowadzić wartość 2, 2 i następnie zmodyfikujmy pierwsze dwie pozycje, wprowadzając wartość 4 i 4. Dobrze? I tak, kratownica to po prostu obiekt geometryczny, który może kontrolować inny obiekt geometryczny. I komponenty kratownicy w tym przypadku to punkty, tak więc korzystamy z prawego przycisku myszy, wskazujemy kratownicę i wybieramy pozycję Lattice Point.
Dobrze, ja przejdę do rzutu z przodu. I tak, możemy teraz wskazywać wybrane punkty. Ja skorzystam z Shift, aby dodać wszystkie narożne punkty. Następnie możemy skorzystać z narzędzia przekształcającego skalowanie, czyli skrót R. Przekształcać te punkty i automatycznie zauważymy, w jaki sposób wpływamy, czy też kratownica wpływa na geometrię, do której jest podpięta. Ok, coś w tym stylu. I przesunę horyzontalnie. Mniej więcej w taki sposób. Dobrze? Następnie zaznaczę te punkty, które znajdują się tutaj. Dodam do zaznaczenia te punkty i lekko przesunę. W taki sposób. Dobrze, zaznaczę teraz tą parę i tą na dole i przesunę mniej więcej w taki sposób. Dobrze. I powrócę do narożnych punktów i schowam je z powrotem. Mniej więcej w ten sposób. Ok, w ten sposób udało mi się mniej więcej ukształtować obiekt. Zaznaczmy teraz obiekt i usuńmy historię, tym samym wszystkie przekształcenia zostaną wtłoczone do siatki, a kratownica zostanie zdjęta z obiektu. Tak więc przechodzimy do Custom i klikamy na historii. Super. I właściwie zaznaczę werteksy, które znajdują się na samym środku. Skorzystam ze skalowania i zmodyfikuję w taki sposób. W ten sposób udaje nam się z grubsza dopasować kształty do kineskopu i możemy skorzystać ze skrótu 3, aby wygładzić tymczasowo siatkę. Skrót 1 i powracamy do pierwotnej postaci. I tak, na tym etapie chciałbym zmienić, powiedzmy, położenie wybranych pętli komponentów, które znajdują się w środku mojego obiektu. Mogę skorzystać chociażby z zaznaczenia wszystkich punktów, które znajdują się chociażby na pierwszej pętli. W tym przypadku wykonuję to ręcznie, korzystając ze skrótu Shift, a następnie zeskalować. Jednakże w ten sposób uzyskuję dosyć duże dysproporcje w odległościach pomiędzy poszczególnymi parami. Tak więc najlepiej będzie wprowadzić odpowiednią pętlę na bazie pierścienia komponentów krawędzie. Tak więc te krawędzie, które są ułożone względem sąsiadujących krawędzi równolegle, tworzą po prostu pierścień. I my na ich bazie możemy wprowadzić odpowiednią pętlę komponentów, czyli komponenty, które następują po sobie, korzystając z odpowiedniego polecenia, które znajduje się w edycjach siatki, czyli Edit Mesh, i przechodzimy do Insert Edge Loop Tool.
A więc klikamy na tym narzędziu, klikamy następnie na wybranej krawędzi, przytrzymujemy lewy przycisk myszy i kontrolujemy położenie nowej pętli komponentów. Tak więc ja wprowadzę tą pętlę mniej więcej tutaj. Następną pętlę chciałbym wprowadzić troszeczkę poniżej, mniej więcej w tej okolicy. Tak więc upewniamy się, że mamy aktywne narzędzie związane z umieszczaniem nowych pętli. Wprowadzamy taką pętlę i automatycznie usunę tą pętlę, która znajduje się powyżej. Tak więc korzystam ze skrótu Q, tak aby móc przejść do narzędzia wskazywanie. Wykonam dwuklik na jednej z tych krawędzi, automatycznie Maya zaznaczy całą pętlę. I tak, możemy skorzystać ze skrótu Delete i usunąć te komponenty. Aczkolwiek jeśli teraz skorzystamy z prawego przycisku myszy i przejdziemy do werteksów, to zauważymy, że w ten sposób pozostawiamy na siatce werteksy, co stanowi dosyć duży problem. Tak więc skorzystajmy z Ctrl Z, cofnijmy operację i do tego celu najlepiej wykorzystać dedykowane polecenie, które znajduje się w menu edycja siatki, mianowicie Delete Edge Vertex. Dobrze? Możemy jednakże skorzystać z troszeczkę szybszej metody. Tak więc po zaznaczeniu skorzystajmy ze skrótu Shift, prawy przycisk myszy i korzystamy z Delete Edge. Proponuję również usunąć tą pętlę, która znajduje się w wewnętrznej części, tak więc krawędzie. I tak, może zamiast zaznaczenia i usuwania skorzystajmy z innej metody, tak więc przytrzymajmy Ctrl. Właściwie wskażmy tą krawędź, przytrzymajmy Ctrl, prawy przycisk myszy. I tak, w tym przypadku wiemy, że będziemy wykonywać operacje na pętli komponentów, czyli na komponentach, które po sobie następują. Tak więc Ctrl, prawy przycisk myszy, przechodzimy właśnie do tej sekcji, która jest powiązana z pętlą komponentów, czyli Edge Loop Utilities. Dobrze. I wybieramy tutaj polecenie to Edge Loop and Delete. I w ten sposób Maya po prostu będzie śledziła tą pętlę, a następnie ją usunie. I tym samym uzyskujemy coś takiego. Tak więc widzimy, iż możemy uzyskać dostęp do tych samych operacji z poziomu różnych miejsc programu Maya. I tak, jeśli chodzi o skrót Ctrl oraz Shift w połączeniu z prawym przyciskiem myszy, to za ich pomocą uzyskujemy dostęp do pewnych często wykonywanych poleceń. I tak, skrót Ctrl to głównie dostęp do poleceń powiązanych z zaznaczeniami, jak i dostęp do poleceń, które pozwalają nam wykonywać operacje na całych pierścieniach komponentów, jak i pętlach, czyli Edge Ring, jak i Edge Loop. Zaś jeśli chodzi o skrót Shift i prawy przycisk myszy, to w tej sytuacji uzyskujemy dostęp do kilku różnych operacji na geometrii naszego obiektu i z niektórych poleceń będziemy korzystać, jeśli chodzi akurat o te marking menu.
Dobrze, na tym etapie jednak chciałbym skupić się z powrotem na siatce i proponuję zmodyfikować pary werteksów, które znajdują się po zewnętrznej stronie. I tak, aby tego nie wykonywać w odniesieniu do wszystkich punktów, ja proponuję usunąć część poligonów, tak więc przejdźmy do Face, zaznaczmy tą część, usuńmy, czyli skorzystajmy z Delete i zaznaczmy tą część i też usuńmy. Super. W tym przypadku skorzystajmy może ze skrótu 3, tak aby przejść do wygładzenia siatki. Prawy przycisk myszy, werteksy. Wskazujemy pary i staramy się zmienić położenie danych par werteksów mniej więcej w taki sposób. Dobrze, tak więc staram się po prostu dopasować kształt tego fragmentu. OK. Skorzystam ze skrótu 1 i troszeczkę zmniejszę dystans w odniesieniu do tych komponentów. OK, to chyba wystarczy. I skrót 3. I jeszcze trochę. W przypadku tego narożnika odległości może nie są fortunne, tak więc skorzystam ze skrótu W, jeszcze raz przesunę tutaj. OK. I proponuję na tym etapie odbić obiekt, tak więc przejdźmy do Object Mode, korzystając z prawego przycisku myszy. I musimy wykonać odpowiednie polecenie, które znajduje się w menu Mesh, mianowicie odbicie geometrii, czyli lustrzana geometria. I proponuję przejść do ustawień tego polecenia, czyli klikamy na odpowiedniej ikonce. I tak, spoglądamy na osie, które znajdują się w lewym dolnym narożniku. Widzimy, że w prawo znajdujemy oś X i wartości dodatnie, tak więc plus X. Tą opcję mamy zaznaczoną w kierunku odbicia. Upewniamy się również, że mamy aktywną opcję scalania komponentów, a dokładnie werteksów i korzystamy z Apply. Dobrze? I w ten sposób ten fragmencik został odbity i połówka znajdująca się po prawej stronie powinna być scalona z elementami po lewej. I generalnie możemy również to sprawdzić chociażby klikając na obiekcie i wybierając vertex. Zaznaczamy vertex chociażby w tym miejscu i spoglądamy na informację o zaznaczeniu. Widzimy, że dysponujemy pojedynczym vertexem, tak więc Maya z powodzeniem scaliła te vertexy w tym miejscu. No dobrze, teraz musimy odbić obiekt w dół, czyli na osi Y. I skoro w dół, to korzystamy z wartości ujemnych, czyli minus Y. I w tym przypadku skorzystamy po prostu z mirror. Tak więc odbicie zostanie zastosowane, okienko zostanie zamknięte i skorzystajmy ze skrótu 3.
Ja skorzystam może jednak z werteksów. Jeszcze raz zaznaczę środek i skalowanie. Dobrze. I może podniosę tą grupę minimalnie. Super. Na tym etapie możemy utworzyć wypukłość na ekranie. Jednakże ja proponuję wcześniej skopiować ten obiekt i jeśli przykładowo nie uda nam się uzyskać tego, co chcemy, to po prostu będziemy mogli skorzystać z kopii. Dobrze. Tak więc wskazujemy obiekt, przechodzimy do edycji. Następnie przechodzimy do narzędzia Duplicate i po prostu klikamy skrót W i przesuwamy obiekt w lewo. Dobrze, ja skorzystam ze spacji, Channel Box i po prostu widzimy, że przesuwając obiekt w lewo, zmieniamy wartości w odniesieniu do osi X. Tak więc jeśli wprowadzimy tutaj wartość 0, to będziemy mogli ewentualnie skorzystać z naszej kopii i przenieść ją dokładnie do tego samego miejsca. I skorzystajmy właściwie z perspektywy. I tak, przejdźmy do edycji krawędzi. Dwuklik na tej krawędzi, tym samym zaznaczymy całą pętlę. Dobrze, i przejdźmy może do rzutu z boku. Wysuńmy mniej więcej w taki sposób. Dobrze. Następnie możemy zaznaczyć tą pętlę. Wysunąć w taki sposób. Przejdźmy do zaznaczenia werteksów. Zaznaczymy środkowy werteks i wysuwamy go mniej więcej dotąd. Dobrze, i skrót 3. No ok, i w tej sytuacji widzimy pewne zniekształcenia, które znajdują się w środku naszego obiektu. Tak więc są one głównie spowodowane zbyt dużym nagromadzeniem liczby komponentów, w tym przypadku krawędzi, które na dodatek tworzą odpowiednie trójkąty. Tak więc ja proponuję usunąć co drugi komponent. Tak więc zaznaczamy po prostu co drugą krawędź i zobaczymy, co się stanie. Dobrze, i po zaznaczeniu tych krawędzi korzystamy ze skrótu Shift, klikamy prawym przyciskiem myszy, usuwamy krawędzie i skrót 3 i sprawdzamy jeszcze raz, jak wygląda sytuacja.
No ok, trochę lepiej. Skorzystajmy z krawędzi. I w tym przypadku będziemy już mieli problemy z zaznaczeniem pętli, z racji tego, iż zmodyfikowaliśmy topologię. I po zaznaczeniu przejdę do rzutu z boku. Skorzystam ze skrótu W. Trochę wysunę i to powinno wystarczyć. OK, Object Mode. I widzę, że w tej sytuacji jednak ta powierzchnia nie wygląda najlepiej, jest ona pofalowana. Dobrze. A to oznacza, że będę musiał troszeczkę zmodyfikować mój zasadniczy obiekt. Tak więc z powrotem do niego przejdę. Wprowadzę wartość 0. OK, przejdę do rzutu z przodu. I wprowadzę pętlę w tym miejscu oraz w tym miejscu. I tutaj będę miał problem z wprowadzeniem pętli. Tak więc przejdę do werteksów. Skorzystam ze skrótu Q, wskażę pierwszy werteks, Shift, dwuklik na kolejnym, tym samym będziemy mogli zaznaczyć całą parę, to znaczy całą pętlę werteksów. Korzystamy ze skrótu R, skalujemy aż dotąd i dopiero teraz skorzystajmy z wprowadzenia nowej pętli. I upewniamy się, że odległości są w miarę równe pomiędzy pętlami. Dobrze. I korzystamy w tym przypadku z krawędzi, skrót Q, wskazujemy tą krawędź, skrót Ctrl i prawy przycisk myszy. Następnie zaznaczę co drugą krawędź, począwszy od tej, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8 i korzystamy z Shift i usuwamy. I tak, następnie zaznaczę odpowiednią grupę poligonów. Dobrze, dodam do zaznaczenia ten element i ten. Skrót W i korzystamy z rzutu z przodu, to znaczy z boku i wyprowadzamy komponenty w lewo. Następnie zaznaczamy tą grupę i również wyprowadzamy. I teraz tą grupę komponentów też wyprowadzamy i na końcu lekko wychylamy werteks, który znajduje się na samym środku.
Coś w tym stylu. Dobrze. I skrót 3. Widzę jednak, że to rozwiązanie w tym przypadku się nie sprawdza i możemy zauważyć pewne lekkie zniekształcenia na powierzchni cieniowanego obiektu. Wynika to głównie z tego, iż zbyt duża liczba komponentów spotyka się w pojedynczym punkcie, jak i ze zmiany topologii, którą wprowadziliśmy w tych punktach. Tak więc zacznijmy może od spłaszczenia. Całą korektę zacznijmy od spłaszczenia obiektu. Tak więc przechodzimy do rzutu z boku, skorzystajmy ze skrótu R, spłaszczamy obiekt na osi Z, aż pojawi się pojedyncza linia. Przejdźmy następnie z powrotem do perspektywy i usuńmy wybrane krawędzie, mianowicie T4. Dobrze, tak więc po wskazaniu korzystamy z Shift, prawy przycisk myszy, Delete Edge. Super. I właściwie zaznaczmy tą pętlę i również ją usuńmy. Tak więc ja skorzystałem z Ctrl, prawy przycisk myszy, to Edge Loop and Delete. Super. Werteksy, zaznaczamy tą grupę, skalowanie, czyli skrót R. Przejdźmy do rzutu z przodu i skalujemy mniej więcej w taki sposób. Dobrze. I tak, skorzystajmy teraz z narzędzia dodawania nowych krawędzi, tak więc korzystamy z edycja siatki i wybieramy Interactive Split Tool. Dobrze. To narzędzie automatycznie jest przyciągane do werteksów, jak i do równych odległości pomiędzy werteksami. Tak więc dodajmy pierwszy punkt w tym miejscu. Przeciągnijmy tutaj i tu, prawy przycisk myszy. Dodajmy teraz tu, prawy przycisk myszy i przeciągamy w dół. I w taki sposób zmieniamy topologię naszego obiektu w centralnej części. Dobrze, ja skorzystam z rzutu z przodu, skrót 3, Object Mode. Ok, to powinno wystarczyć. Tak więc powróćmy do rzutu z boku i skorzystajmy ze skrótu R i postarajmy się teraz wypchać obiekt na osi Z. Tak więc kilkukrotnie musimy skorzystać z naszego manipulatora i w ten sposób wypychamy obiekt. I tak, zaznaczmy teraz właściwe poligony, które znajdują się w środkowej części.
Skorzystam ze skrótu W i właściwie skorzystam z rzutu z boku i też je wypchnę. Mniej więcej w ten sposób. Dobrze. Następnie dwuklik na tej krawędzi, zaznaczamy całą pętlę. Przejdźmy do rzutu z boku jeszcze raz i też minimalnie ją wypchniemy. I odznaczę wszystko Object Mode i zobaczmy, jak teraz to wygląda. Ok, dużo lepiej. No dobrze, tak więc ta lekcja troszeczkę się przedłużyła, aczkolwiek poznaliśmy sporo narzędzi, sporo skrótów, jak i udało nam się właściwie zmienić topologię obiektu w pojedynczym rozdziale. I w kolejnym będziemy kontynuować budowę kineskopu, tak więc zapraszam.